Widzimy już ekran. Cześć wszystkim, scenariusz, witam was w kolejnym odcinku z gry GTA Online. Jestem Morele, Borus i Wiktor. O.
Dobra, prezes wrócił.
Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo!
No dobra.
Witam w mojej kuchni.
Nie, zaczynamy napad. Znaczy scenariusz końca świata, koszt przygotowany.
O kurde.
No nie, 20 tysięcy ode mnie chcą wyciągnąć. No nie.
Ile?
20 tysięcy.
Uuu.
Ja bym nie brał.
Ale.
O kurwa. To nie jest taki hop siup.
Chyba nie.
Czyli mamy raz, dwa, pięć odcinków.
Aj, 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 trochę jest. No, do roboty.
Ukradnij torbę z oznakowanymi banknotami. Udaj się na pocztę. Nie, do stoczni. To pierwsze.
Dobra.
Obojętnie. Z pieniędzmi może, bo pieniądze.
Dobra, ale mam nadzieję, że to będzie sesja zamknięta będzie, czy na otwartej?
Pacyfik.
O kurwa, na otwartej. Przy 14 osobach.
No to fajnie.
Ojej, oj. A to jedziemy insurgentem. Insurgentem. Ładuje się.
Dobra.
Gdzie moja furka?
No, tu szefa fura zrespiła.
Serio? Moje jest w pizdu.
Borys, wsiadaj.
Ja to mam motor.
Dobra.
Dlaczego trochę prezes wsiądzie znaczy? Nie chcę taki kawał drogi iść.
<laughs> Ciekawe, ile byś to szedł.
No.
O kurwa, 11 km mogę Avengera wyciągnąć. Byśmy chociaż byli bezpieczni.
Ej, uwaga, strzelają. Strzela jakiegoś do mnie. Randomy.
Co? O kurtka.
No mamy sesję otwartą, tak zwany błąd.
Dobra, trzeba to tak polecieć.
Zapomniałem, że przygotowania są zawsze na otwartej.
O, ile mamy osób?
Sporo?
O.
Nie pokazuję za bardzo. No ale <laughs> nie jest to trzech.
No to na pewno.
Ojej.
O kurtka, ale szefa wywróciło.
Ojej. Szefie, to nie jest samotny teren.
Dobra. Dobra, szefie. No. No i dobra, trzeba jechać, co?
Dobra. Muzyczki nie włączamy, bo to będzie ten, prawa autorskie.
Tak, tak, tak.
Może coś sobie podłożę, chociaż nie.
Go, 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 go.
Święta bym kolendę podłożył.
Szef zapierdala.
To bo tu nie mamy życia dużo.
Trzeba po zewnętrzny.
Ile ta fura kosztowała?
Nie wiem.
O cholera, ale mnie wydupcyło.
To jest od Beniego w ogóle.
O. O, laga miałem. Jak to w środku wygląda? Czemu ja liczniki mam u mnie?
No to jest takie zajebiste.
Aha. No, widzisz, kim siedzimy, kurde?
Autko. Widzę.
Kolana przy dupie, przy głowie mam prawie. Tak samo, taki wielki Niemiec siedzi, że tak mi się tak przypomniał się ten.
<laughs>
Arnold Schwarzenegger mi się tak przypominał. Ten, co to było? Komando. Kurwa, z Porszaka wyrwał fotel.
O kurtka.
Przedni, żeby móc kierować.
<laughs>
Gdzie na tylnym siedział.
O, coś tu się niepożądanego włączyło. Spokojnie, tylko gadali. O, jakiś dzieciaczek tutaj czeka.
To nasz.
Ile macie kilometrów?
<laughs> 5.
5.
No ale dzieciaczki.
Co, dzieciaczek se opresorkiem poleciał?
Nie. Elegy jadę.
A ile masz?
No.
Do cela.
Benego.
Też jadę autkiem od Benego.
No nie wiem, to w każdym samochodzie tak się siedzi prawie, czy co? Czy pasy za wysokie są?
Nie.
Kurwa, przecież na stłuczka to masz nogi połamane od razu.
No.
No, ja się dziwię, że ty jeszcze chodzisz.
Strefa zgniotu to kurde jest...
Nie. <laughs>
Wróć, nie ma strefy zgniotu.
Go, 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 go.
No mam nadzieję, że nie będzie takiego coś, że coś się widocznie na całej sesji.
Pewnie będzie.
A bym tylko zniszczyć, czy ukraść. To było.
Oj, nie wiem.
Prezes to zagada, to nic nie będzie trzeba robić.
Pójdzie, zagadasz ich na śmierć. <laughs> Renacik.
<laughs>
1,5 kilometra. Gdzie jesteście?
Ja robię redukcję.
Co? Majteczek jest na sesji jakiś. <laughs> Majteczek. <laughs> Majteczek.
To jest Majteczek 02.
O, obraz załączniku Lester mi przysłał. Nie boję patrzeć, co mi tu przysłał.
O Jezu, gołą babę mi wysłał.
O kurtka, ale szafka odwróciła.
Nie, gdzie to mi przysłał? Towar dostępny? Nie. Teraz życia? Nie.
O kurtka. O, czekaj.
Gdzie to mi tak... A, wiadomość, Lester. Obraz w łączniku. Teczuszkę?
Bierz to, Boru. Czekaj, ja to wezmę. Czekaj, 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 czekaj.
O.
Uciekaj, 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 uciekaj. No jak to mam? Dobra, to jest jeszcze jakaś druga? To jest karta. Dobra.
Dwuosobowy motor masz, czy tylko?
Nie, masz jedź, prowadź.
Dobra, wsiadaj, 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 wsiadaj.
Szybko, szybko.
O, oj, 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 nie, nie, nie.
No nie, tędy może jednak nie jedźmy.
No właśnie.
Byśmy jechać za nimi w sumie.
No właśnie miałem jechać za nimi, ale to jest... Już ich tu.
O kurtka.
Kto to tam jedzie?
Policja.
Kurwa, co oni tu robili?
O, ja wiem.
Czekali.
Spróbuj do Lestera, to pewnie nie zadziała, ale...
O nie, chłop nas wysadzi.
No co to pogięło ich? Antyterroryści? 4 gwiazdki nas gonią już.
Hey there.
O!
Ale ich pogięło, że... O kurwa.
Dobra, zmienić poziom pościgu. No co jest?
O kurtka, szefie.
Nie działa.
Jest problem.
Jest duży problem, nie działa. A, jest problem, gra mi się zacięła.
Muteczek wyszedł.
Nie no, no to nie, no to już nie gramy chyba, co?
Co?
Majteczek wyszedł.
<laughs> Nie, ale nie mogę.
<laughs>
O.
Give me a call back when simple decisions don't freak you out so much.
Daj mi znać, z ulicy i ci. Czekaj, co to Lester mi jajo robisz? Jest opcja świeci, że ucieknie gliną, no nie mogę kliknąć nic. Nawet zniknie z radaru.
No to nie wiem, czy nam coś dało.
Hey, which one of my skills is required?
O, i się wiesi mi się Lester.
Ha.
O, tutaj hopa fajna.
A jo, ale światełka.
Mhm. Nic.
Czekaj, no kurde, nie ten zjazd. Oj.
No chyba nie znikniemy tak szybko od policji.
Nie no, spokojnie.
Albo znajdźmy mój samochód, który tam gdzieś stoi.
Czekaj, nie, czekaj, czekaj.
Call me back when you figured out how that brain of yours works.
Co to za dzieciaczki jadą?
A wy jak tam uciekacie?
No i za nami jadą przecież.
Jedziemy z wami.
O, ale babace. No to tutaj.
Gdzie moja fura stała?
O
Mamy...
<laughs> Jak się
kurka.
I tak mamy jechać do naszej...
wrypał.
Do tego, mamy jechać do bazy, tak czy siak.
No spokojnie, spokojnie.
Dobra, trzeba zjeść jakieś przekąski, bo to zaraz umrze.
Masz nawigację, wyjedź na autostradę.
Ja pierdzielę. Co się dzieje?
A to poczekaj, może jak przestanę policja gonić w tym tunelu, po co wyjeżdżasz?
No nie, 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 ja jadę tam, czekaj, no ja ci pokażę gdzie.
Co za
Wróć się.
Ja wiem, że jedziesz.
dzieciaczek, nie, no idziesz do domu.
Co ja poza... Co ty robisz?
No czekaj, czekaj, tutaj, o.
Dobra, tak przestań nas gonić. O. Kanał serwisowy w Matrixie. Tylko coś nie pykło.
Ja pierdolę.
<laughs> Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Dobra.
Ten po ścianach jedź, no, jedź po normalnie.
<laughs> O nie.
O Jezu, lampę zaliczyłeś.
Szybciej.
Jezu.
Prawo jazdy w krówkach znalazłem, sorry.
A nie w gumie do życia?
Nie.
Dobra, już nas nie gonią.
W ogóle masz prawo jazdy?
Nie.
Kartę rowerową?
Nie.
Hey, what's going on?
Szef daje gazu i tyle.
I skręca kierownicą.
Kiedy jest perfidny, nic nie...
Reszta przepisów go nie obowiązuje.
No. No.
<laughs>
O kurwa.
Ja pierdolę cię. <laughs> Nie, no.
Ludzie. Co ty robisz?
Czekaj.
Co tu się wydarzyło? Moi drodzy.
Czekaj, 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 czekaj. Weź się popchnijcie szefa. O, czekaj, czekaj, czekaj.
O! O! Coś się ruszy.
Czekaj.
Nie ma.
No tego nigdzie nie zobaczycie już chyba.
Czekaj.
Ej, dawaj ten swój kurwa atomizer jebany.
Czekaj, muszę wyjść.
Jezu.
Kurwa. <laughs> Jakie
Ale one
Konflikt.
wyjście.
slide.
Wsiadaj, wsiadaj, <laughs> szefie.
O!
O!
Jeszcze, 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 jeszcze.
Nie.
Dobra. Szef może jechać.
Jedziemy.
Siadaj do szefa, relaks.
Tylko nie wiem, czy on nie wybuchnie zaraz.
Gdzie jest baza? A, bo trzeba do bazy dojechać, dobra, tam miejsce. Muszę jechać. Boże!
Oj!
Pierdzie.
Dobra, co? Kolego, prawo jazdy się chyba nie ma.
Nie, nie.
Co tu się dzieje?
Ja to się normalnie obawiam tych typiarzy na... O Jezus.
O, psy zgubione.
Już dawno.
My już dawno.
O. 10 km mamy do bazy.
No, szef zapieprza. O, ja cię, chromale. Kurwa, dzieciaki tam jadą za nami.
No, ktoś na drodze nam stoi.
Nikt tam nie stoi. Gadasz jakieś kocopołki.
Stoi, jakiś typiarz.
Coś stoi, no, a ten chłop we mnie strzelał.
Gdzie?
A ten samochód nie...
Gdzie tam stoi?
Będzie na autostradzie będzie stał. A, tu moje auto stoi po prawej.
Trzeba przygotować bombę.
Może weźmiemy czołga jednak.
Gdzie?
Na prawo mi się skręci tam. Na skrzyżowaniu.
Tu?
Nie, na prawo na skrzyżowaniu stoi.
Przy stacji w prawo.
Skrzyżowanie. Morela, skrzyżowanie.
Tu w prawo. Nie dystrybutor nie wie się. Zabezpieczmy się, co?
Co?
Gdzie on kurwa stoi?
Tu?
Dalej jedź, o widzisz, stoi.
Gdzie? O, tu.
Machina.
O! <coughs> Wiecie, gdzie szef siada na działko.
Eee.
<laughs>
Dodam się! Nie no, wyjazd. Co ty robisz?
Dobra, pakuj się, Morele, bo ty masz torbę najważniejsze jesteś w tym <laughs> przypadku.
No ale no szef musi się wychylić, no.
No to otwórz szybę.
Muszę być jak czysty kąsek.
Okno otwórz.
Nie no.
O, jazda z prezesem, kierowca prezesa, jazda z innymi graczami.
Dobra, zobaczymy. <laughs> Już nie strzelaj.
Nie, nie strzelaj. Nie strzelaj, dzieciaczku.
Nie strzelaj, bo już na problicy co uciekliśmy. O, majteczek zabija.
No nie.
Został zabity.
O.
<laughs>
No kto strzela?
Kto strzela?
Nie wiem, Boże, kto strzela?
Zamknął okno zaraz.
Morela.
Nie no, kto strzela? Naprawdę.
No, że widzę, kto strzela.
O.
Ej, ej, ej.
Chłop zabił fikołka, wyleciał i wleciał na motor z powrotem. <laughs> Co to było?
O.
O kurwa. Nie ma.
Driftem.
No nie, więc policja goniła. O, wyskoczysz, będziesz biegł za samochodem.
Nasz kolega zniknął chyba. Nie, on poleciał.
No, nie ma go?
On czymś leci.
Ojej, oj.
No dobra. No tak, my w środku przetrwamy.
Strzelaj wszystko, co widzisz, co lata.
Cennego Wiktor jest na wierzchu.
Już 10 ptaków zastrzeliłem.
O, ta, ta, ta. Bo Backu, nie ze mną takie numery.
Nie wiem, te numery pytam.
Przebywanie z prezesem.
Ile wam płacę?
Gdzieś ze mną.
Dostaję expa za to, że jestem prezesem. To się nazywa. <clears throat>
Nie wiem czemu, ale mi pokazuje, że przebywanie z prezesem, a sam jestem prezesem.
Może dzisiaj może 90.
Głupio.
Chyba śnisz.
Ja tylko jesteś prezesem partii.
Ale prezesem się jest. Drogi śledzie. Ole,
Chyba nie wiem, policja chyba nie może nas gonić.
Ło!
ole, ole, co on robi?
Jezu, co to się odwaliło?
Ło!
Co ty robisz, dzieciaku?
<laughs> Co to było?
<laughs>
To było ciekawe. Tamten odbił tego, tam wjechał w tamtego.
Ojej, oj, co tu leci, co tu leci, co to jest?
Co tam goni? Opresorek? Czy co to leci?
Cargo Bob? Ten kurwa. Hydra czy chuj wie jak to się nazywa?
O Boże. Ty tam patrz co na niebo, może oglądaj bardziej, nie strzelasz po osobówce.
O, szefie, bo to leci za nami. O kurwa, oj, motocyklisty jedno.
Tyle.
Już strzelaj do nas. Szybko, 4 km trzeba dojechać. Ja pierdzielę.
O, jak się ślizga.
Co? Rolls Royce.
Tak, driftował, kurde.
Ale driftuje cały czas.
<laughs>
Jakiś mistrz kierownicy pewnie hołowczy chyba coś.
Adam Małysz.
Pierdziele.
Ło, gdzie kawałek.
Nie, no nie mogę, co oni robią?
Mam za bardzo rozbudowaną bazę, bo bym dawno dzieci kupił. Nie zwrócą mi kosztów całej przebudowy.
No i znowu Rolls Royce, co jest?
<laughs> Majteczek znowu zginął.
<laughs>
Opa, jak driftuje. Pa, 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 pa.
Znowu Rolls Royce?
360.
<laughs> I to nas goni coś, czy nic nas nie goni, bo to już nie wiem.
Nie, już nie.
Nie? Ja myślałem, że tu uciekamy głupi, bez sensu.
O, Rolls Royce. No nie mogę, no co jest?
Kurwa, lamus musiał mi skręcać.
Rolls
Rolls Royce.
Rolls Royce, kurde.
Royce. Royce.
No.
Ton, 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 ton. <coughs>
Prawa autorskie mamy.
No?
Nic, nic.
Nie, nie, nie wierzę, bo...
No, w chrupkach znalazłeś te prawo jazdy.
Nie.
Morela, ty się nie udzielaj na ten
Chłopczyku.
W batonach.
temat.
Ja to kiedyś cukierko znalazłem.
Dobra, misja ukończona. 18 minut zajęło. O, Gemerowski online się robi.
Całego tego Wojtek.
O! Prezes w bazie. <coughs>
Jeśli też ML z mnożnikiem ciśnienia plus, aby skorzystać z przejścia do coś tam.
Ohoho.
Dobra. Spróbujmy jeszcze jedno zrobić. Zmniejszyła się liczba osób, czy nadal jest tyle, co było?
No, tyle samo.
15. Ale jakby patrzeć po levelach, brak agresywnych.
Nie ma agresorków, to dobrze. Normalni gracze.
Nie, jakieś nopki.
Ty, martwy piksel.
Matrix, jakaś chodź.
No. Teraz co to mamy? Uda się na sto... Ja pierdolę, do stoczni znowu. Nigdy więcej pamiętajcie ludziska. Nie kupujcie tanich budynków na zadupiu. Bo czeka was 10-20 km jeżdżenia po całej mapie.
No, bo trzeba jeździć 10 km. No to Morela prowadzi z tego, co rozumiem.
O, tylko.
<gasps> Chłopczyku, patrz co tu stoi, elo.
Co tam stoi?
No to jakaś fura dla bobasów.
Możemy Avengera wziąć i polecieć sobie.
No nie wiem, nie wiem. Dobra, tak to jedzie z szefem.
Morela, nie chcesz na działko? <laughs>
Tylko
Chcesz na działko, czy nie?
widzę cię zawsze i wszędzie. Dobra, siadajcie do szefa.
Co ty żeś tam wziął?
No szybką furę, żeby przyjechać.
A ilu osobową?
Na tą stocznię dwóch.
No to się tam wiesz. No dobra, to ja ReDoX poczekam.
Uff. Chwila.
Siadaj, siadaj, Borus. To ty tam ReDoX jedź z Wiktorkiem. Dzieciaczkiem.
My nie będziemy jechać.
I polecimy.
Ale bobasy.
No i to fajnie będziesz, bo od razu wjedziesz tym, siadaj za kierownicę tamtego i wjedziesz mi na pakę. Sobie polecimy, wylądujemy, weźmiemy opancerzony wóz.
<coughs>
Nie będę kurwa chodził tak najlepiej. Po coś jest. Trzeba paliwo wylecieć.
Na gaz to jest panie. <clears throat> No i gdzie jest ten wynalazek?
Aha, zniknął ten? Słyszę, że zniknął, jo?
Jo.
A z jakim cudem zniknął? Przecież on chyba nie powinien zniknąć.
Ty, no co jest? Nawet wsiąść nie mogę.
Skakuj, skakuj do drzwi.
Dobra. Ja, lecisz. Lecisz.
Szczerze, tylko po to kupowałem tą bazę. Żeby móc tego kupić.
<laughs>
A chcesz strzelać, to sobie przejdź z tyłu do kabiny sobie przejdź, jak chcesz strzelać.
Właśnie to robię.
Jak lubisz hałas robić.
Najgorsze tylko.
To Morela, pożegnasz się z samochodzikiem.
No tylko nie mam na takich obrzydlistw. O kurwa, ale...
No zaraz zobaczymy. Użyj wieżyczki na Morele.
ReDoX, leć tam gdzie indziej. Z daleka od szefa.
Nie, ja tam lecę sobie wzdłuż, nie lecę do domu przecież.
O, elegancko.
Szkoda czasu było, miałem
A szef ma tu swoje sprawy.
mieć samolot i lecieć autostradą lecieć.
<laughs>
<laughs>
No można, kto bogatemu zabroni.
Ja tam latałem nieraz. Tym jetem.
<laughs>
Pod most w tunelu wszystko. Ciężko było, ale się udawało.
Ło! Ale woda na nas pizgła.
O, tu radyjka, ma wszystko leci driftem i aura.
Weź tam, Wiktor, zerknij mapkę, czy jakoś nie ma jakiegoś opresorku, czy coś. Bo to jest...
Rola, widzisz strzały?
No tylko...
To niestety nie jest, to wytrzymuje 3 strzały i to wszystko.
Nie denerwuj mnie bardzo.
I potem i to jest kibel wtedy już. Więc... Ale to mało ludzi widzę, są jakieś o 9 level, 11, to takie biedaki teoretycznie są. Nie wiem, opresor za ile kosztuje?
Co?
Nie no, 2 miliony, 3.
Opresorek ile kosztuje?
Będzie trzeba na dół. O, jakiś samolot, trzeba go zniszczyć?
Nie, co, zwykła wionetka? Łe, to jest, nie chcę chłopcy lat. I się cieszy z życia. Nie bądźmy już.
No nie mogę, babasie. Ale bała.
Na kogo my czekamy?
Nie wiem, ląduję po prostu.
No szefa.
Uda się do stoczni.
Gdzie ty, bo...
A wy tam na już jesteście?
Ty, oni są jeszcze na autostradzie. O Jezu, Jezus.
O, szefa tu wjechali parę razy. Nie wiem czemu.
Żeby się włączyło zabij albo coś już, bo super wtedy. Nie musiał wychodzić. Ale widzę, że trzeba wyjść. Oj, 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 oj. Miota.
To jest gdzieś wyżej był.
Wy już na celu?
Gdzie tu? O? O.
Wy już na celu? O. Dobra, elegancko.
Nie ten, ale nie macie. Korzystaj z aparatu telefonu, aby zrobić zdjęcia? Co? O, ja tu takim sprzętem przyleciałem, to zdjęcia robię.
Co to było?
Będę się paparazzi bawił.
No.
No dobra.
Miniacz na mnie driftem leciał.
Dobra, czekaj, już <clears throat> wyjdę tam.
Czekaj. Piękne lądowanko, dobra. Idziemy.
Wejdę do kokpitu.
Jedziemy. Idziemy się. Mogę się normalnie wyjść przez drzwi.
Ale ja nie chciałem skakać. O Jezu, ile?
Kurwa, mać, tu jest płot. <laughs> Nie, płotu nie rozwaliłem.
Mogę go wysadzić.
No może z dala od samolotu, bo będzie trzeba pewnie wrócić zaraz. Mówiłem z dala. Chyba pękła.
O, tu trzeba zrobić jakąś fotę.
Jakieś cappuccino na mnie leci.
O, z Redoxem jest.
Dobra, strzelę focie, uśmiechnę się. No i co, zrobiłeś?
Ja wysłałem.
Dobra.
Nawet nie pozdrowił nas, co za ham. A pięknie byłeś uśmiechnięty na zdjęciu.
Zajebiście. Czekaj, muszę telefon sobie żeby się zdjęć. Głupio się nie da chodzić z tym aparatem w ręce.
O ile już fotek żem zrobił.
Ja nic.
Hopie. O, teraz tu. O, z Redoxem oczywiście, niech będzie fota. Teraz do środka trzeba wejść.
Nie, boczne drzwi jeszcze.
To boczne ja robię w środku.
To naprawdę długo się włącza, to jest głupio.
No czekaj, przecież zrobiłem tego zdjęcie, co jest, money.
Nie, bo ja muszę, bo trzeba, po kolei trzeba robić.
No tak.
To jest. Nie zrobiłem? Jakim cudem?
O, a, pokój na górze.
A ja przerwałem robienie, wysyłanie zdjęć, bo ja. No.
Jeszcze wyżej?
Pokój na górze.
O!
Pokój temu domowi, dobra.
O! O, zejdziemy na skróty, bez szwanku. No oni patrzą, jeszcze tu nawet nie dojechali, a my już to skończyliśmy praktycznie.
Oni tam dojechali. Czekaj, ja sobie zdjęcie focie.
Ale robisz ostatnie?
Tak. Jeśli.
Patrz, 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 patrz jak się skacze, patrz, patrz, patrz. Jesteś na to gotowy? Pa. ReDoX, patrz.
Tak.
Paweł będzie skakał. Ui.
Oj, to nie pykło. Opuść teren, dobra.
Oj. A ty gdzieś, <clears throat> dzieciaczki, jesteście tam?
Już, już.
Matrix, żyjesz czy nie macie?
Halo, halo.
Żyję, żyję.
Matrix, wracamy, wracamy. Poczekaj, aż twoja organizacja opuści teren.
Kurwa, znowu drzwi zamknięte.
Musicie opuścić teren.
No co ty nie powiesz?
Czekaj.
No.
No nie.
Po co wszedł za kierownicę? Wsiadaj. Nie masz uprawnień.
Dzieciaki, ruchy. Nie mam całego dnia.
No, ReDoX, chodź.
No nie mogę, bo ty blokujesz mnie, dobra. Wskakuj teraz ty.
Szybko strzelają, strzelają.
Wskakuj. Jesteś? Gdzie ty jesteś?
A, dobra. Przechodzę już do ładowni.
Czy ty coś...
Leć. Dobra, idziemy nawalać. Dobra, jeszcze tutaj muszę iść. Cyk, siadaj. No siadaj.
E? Kto tam jest?
Upośledzony.
<laughs> To mój motor leży za płotem.
A Gemerowski!
Co ty zrobiłeś?
Gemerowski! Gemerowski, ja patrzę, co to za kropka jest jeszcze znajomy jaki tam jest. <laughs> To było dobre. No i dobra, ludziska, tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał i widzimy się w następnym. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.
Cześć.
Cześć.